Dzień dobry, cześć i czołem, witam w kolejnym odcinku. Jako że mam czas na drapanie w weekend, także opóźniona premiera Super Bonusa. Lecimy. Mam siedem zdrapeczek. Szukamy dolara albo sztabki złota. No i co mamy? I gdzie? Banany, koniczynka, klucz, pierścionek, dolar, arbuz, ananas, worek pieniędzy, korona, świnka, księżyc, winogrono, gwiazda. Co to jest? Safe? Nie. Sztabki szukamy. Sztabki szukamy, wiśnie, portfel, plik, bank, dzwoneczek i, i zegareczek. Dobra, był dolar. Czy ja dobrze widzę? Pięć dyszek? No, tak, to można drapać. Pierwsza zdrapka. Nieźle, nieźle. Lecimy z następną zdrapką. Arbuz, klucz, zegarek, ananas, bank, sejf, świnka, winogrono, pierścionek, banknot. Co ja z tym banknotem? Ciągle myślę, że wygrywam z banknotem. A to korale, banany, dużo tych bananów, monety, portfel też się kojarzy, prawda? Dzwoneczek, koniczynka, garnuszek, gwiazda, wiśnie i patrzcie, znowu dolar, dyszka. Ha! Druga zdrapka idzie do wygranych. Lecimy dalej. Świnka, portfel, klucz, gwiazda, wiśnie, plik, księżyc, yy, garnuszek, winogrono, bank, zegarek, korale, worek nie, worek nie wygrywa, ananas, dzwonek, korona, koniczynka, sejf i monety. Tutaj nic nie ma. Dobrze, dobrze.
Portfel, korona, świnka, ananas. Jestem teraz na wsi i zastanawiam się, jak ja prześlę ten film. Jest sobota, a prześlę na niedzielę, bo pewnie tyle się będzie przesyłało z tym internetem. Oby, oby. Safe, pierścionek, klucz, gwiazda, worek? Nie, worek nie wygrywa. Dzwonek, księżyc, arbuz, monety i garnuszek też nie mamy. Lecimy, lecimy. Jejku, wszystko mnie swędzi. Kosimy i tak jakby ta trawa wszędzie powłaziła. Plik wygrywa? Nie, nie. Sztabka złota. Sztabki nie było. Poprosimy. Księżyc, korarę, dzwonek, zegarek, portfel, pierścionek, ananas, korona, klucz, arbuz, świnka, winogrono, worek pieniędzy, znowu nie. Nie, sztabki złota szukamy. Sejf, koniczynka, banany, wiśnie i bank. Zostały nam dwie zdrapki. Okej. Pierścionek, arbuz, koniczynka, świnka, monety. A do tego wszystkiego jeszcze malowałam altany. Jestem w trakcie, znaczy się, że zrobiłam sobie przerwę i nawdychałam się tego, że kręci mi się w głowie i... I co? I mogę gadać głupoty. Portfel, gwiazda. Czyżby już nic nie było? Jest dolar! Jest plik, który nic nie daje. Save. A tu mamy dziesięć złotych. Hip, hip. Dobra, ostatnia zdrapeczka z numerem osiemnasteczka. I szukamy. Dajcie złota. A mamy wiśnie, świnkę, koronę. Czy w ogóle coś widać, jak ja tak drapię? Widać. Arbuz. Zainteresowałam się pod koniec odcinka, czy widać. Koniczynka, banany, Gwiazda. No, plik. A sztabka? Nie, safe. A sztabka? Kluczyk. Zegareczek. Bank. Korare. Ananas. Worek z pieniędzmi. Garnuszek. Pierścionek. Monety i ostatnie, niestety tylko portfel, ale nic się nie przejmujemy, bo odcinek był dzisiaj siedemdziesiąt złotych, a tu mamy pięćdziesiąt, sześć i dziesięć i dziesięć i mamy zwrocik. I serdecznie dziękuję za oglądanie. Miłego weekendu, pewnie już niedzieli dla Was. Pozdrawiam serdecznie, buziaczki, pa.